Dosłownie, o nie! Kurczę, rzucił na moją ścianę i nie rozwaliło. Siemaneczko! Siemaneczko, widzowie! Dzisiaj sobie gramy w 100 graczy kontra 1 goryl. Będziemy na, no po prostu będziemy wrzucać lewy, prawy w goryla. Będziemy go likwidować, kucie, bo trzeba pokonać goryla. Jest tu nas 100 zawodników. Nawet chyba 1000, o zaraz goryl wyjdzie z tej klatki, o ja cię, rozwalił klaciuchę i lecimy na niego szybciutko. Trzeba piąstkówki założyć. Szybciutko piąstkówę. O kurczę, ale nas tu zabagował. Z pałeczki go bicie, z pał go bicie, lejcie, lejcie chama. Lecimy po niego, on już ucieka, boi się, bo jest za duża ludność. Jest nas 100 graczy przeciwko jeden goryl, o kurczę, ale mnie wtopiło w podłogę. No gdzie on ucieka? Wracaj tu! Wracaj tu, gościu! Chodź, o kurczę, wywróciło mnie! No wsiadaj, szybko lecimy po niego, lecimy! Kurczę, szybciutko lecimy, bijemy go tutaj, po pośladki go ten, no w giata! Kurczę, no nie uciekaj! Ale trzeba się na nim nachodzić, nabiegać, kurczę, zostaw ją! Zostaw ją, ty gorylu wstrętny, ty brudasie! Wracaj tu! Jak cię zaraz walnę w tego giata, to odlecisz, chodź tu! Kurczę, co za gościu! O no ty chamie, wracaj, no nie możesz sam tak robić! Bij go z tej bagiety, bij go z tej bagiety, lej go! Lej go, lejemy go, lejemy! Lejemy gada! Gada lejemy, no chodź tu! Kurczę! No i wywrócił mnie! No cholera, wstawaj! Konradek, wstawaj, lecimy po gościa! Lecimy po tego goryla! Kurczę, dawaj go tam z bagiety, no to ty! No zabił mnie! Kurczę, no teraz bym musiał czekać. No teraz muszę czekać, aż ten mnie odrodzi. No cholera! Co za wstrętny goryl, patrz, ale jaki on jest wielki! No tu z góry taki mały się wydaje, ale on dużo ucieka, on ma taką taktykę na uciekacza, kurczę. Dobra, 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 tutaj mam jakieś przygotowanie, zobaczymy. O, Sienia 5594 jest chyba gorylem, kurczę. No i co, wyjdziesz z klatki? Wychodź z klatki, ty brudasie, zaraz ci po prostu w giata cię walniemy. Lecimy po niego, dawać, dawać, hopki, lecimy, pobijemy go. Bijemy go, ale odleciał, tak strzeliłem, że odleciał. Widziałeś, widziu, tak go strzeliłem, że po prostu poleciał, dostał w giata i go nie było. No chodź tu, kurczę, Wracaj, no ale go rzucił! No z bagiety go tam lej! Lej go z tej bagiety! Kurczę, o ty, nie dopadłeś, dlatego teraz dostaniesz wycisk. No, ale odleciał znowu, no to jak gościu. Wracaj tu, cię zaraz walnę, no cholera! Ale mi się udało przed nim uciec, dawaj tu, bijemy go. Bijemy, bijemy, bijemy z piąstkówek, z piąstkówek, z piąstkówek, ale to ładnie wchodzi, aż odleciał, się wystraszył, podbroty, aż się w ziemię zakopało. Kurczę, aż się kolanka zabolały, wracaj tu, kurczę, ale ty masz wielkie stopy, gościu, jakie płetwy. No wracaj tu, kurczę, ale w giata dostał i odleciał. No dobrze, dobrze to idzie, dobrze go obie. Ale kurczę, podejdź do mnie, podejdź do mnie, a ty go tam z tej bagiety lej! Lej go z tej bagiety, gościu! Kurczę, co za chłop! No chodź tu, wracaj tu! No gościu, chodź tu! Ajajaj, znowu mnie zakopał! Ale mam mało żyćka, bo 29%, zaraz, zaraz z nim skończymy. Zaraz po gorylu będzie. Trzeba go tu wyhaczyć, ja go naokoło podejdę. No. Ma mało żyćka, nas jest dużo. Dlatego go dojedziemy zaraz. A masz. Ale go w giata leje. Procent HP mu zabrałem. Procent HP. To dużo. O kurczę, dawaj go z tej bagiety. Dawaj go z piąstkówek i masz. Dawaj go. Dawaj. Dawaj go. I z bagiety kudaś. Dobrze. Kurczę, dobrze, dobrze, dobrze. Ty, Venom, obudź się. Trzeba bić tego goryla. Chodź tu, kurczę, bo nas pokona zaś. Ja mam mało żyćka już. Kurczę, za mało żyćka mam, ale zaraz go tutaj... O, dostał, dostał, aż go odleciał. Aż odleciał i ma 13%, ale go lejemy. 13% żyćków ma. No, kurczę, chyba chciał rudą złapać, ale jej nie złapał. Ale go w giata strzelił z bagiety, aż odleciał. Kurczę, wracaj tu, masz już tak mało żyćka, zaraz wygramy. No chodź tu. Ale cię teraz łoimy, gościu, nie masz szans, 3% życia masz. No leżysz dosłownie, o nie! Kurczę, rzucił na moją ścianę i nie rozwaliło. Ale 0% żyćków ma, no to jak on żyje, jak ma tyle żyćka? Dawaj go z bagiety, lej go z tej bagiety, dobrze, aż się rozsypał po całej mapie. Tak dostał z tej bagiety, wycisk kompletny, no. Taki wycisk, że nie ma to tamto. Dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie następna runda, bo może w następnej się uda go lepiej strzelić. Tu jakieś przedmioty widzę, no takie robloxowe bym powiedział. <laughs> Kurczę, oj, za bananki można kupować bronie. To trzeba mieć bananki. Kurczę, jak tu bananki zebrać?
Gdzie tu się bananki zbiera? Kucie, jak się bananki pozbierać? O, ja co tu tańczę, nie wiedziałem. MVP, MVP zostałem. MVP, kucie, widziałeś? MVP byłem. To jak się być jeszcze raz MVP, dawaj. Dawaj, się zmierzymy na gołe pięści, dawaj, gorylu, dawaj. Nie masz szans, kucie, dawaj, dawaj. O, mafioza przyszedł tutaj, ten ze mną. Patrz, mafioza, dawaj go. Dawaj go, mafioza, lecisz po niego. I z piąstkówek go tam lej, z piąstkówek, wgiata go, wgiata. No patrz, aż odleciał, dobrze, dobrze, bo o to chodzi, kucie, o to chodzi. No, o kucie, no się, no tak nie uderzył, że mnie w ziemię wgniotło. Kucie, a masz ty gorylu wstrętny, ale ty masz mało życia, gorylu. No nie, no ty to zaraz, zaraz chyba umrzesz. Zaraz umrzesz, gorylu. Ale cię zaraz dorwiemy, jaka ekipa cię goni, to jest z bagietami, bo ja nie wiem, to nie są chyba pałki, są bagietki. To są bułeczki, z bułeczki dostaję, z bagietki, takiej francuskiej bagiet. Kucie, la bagiette. Chodź tu, gorylu, chodź tu wstręciochu, brudasie, zaraz cię dojadę. Kurczę, ucieka mi ciągle. Za daleko jest, za daleko, za daleko. Muszę podejść bliżej, muszę skrócić dystans i ciach, lewy, prawy. No kurczę, znowu mnie w ziemi zakopcia, aż mnie kolanka zabolały. Wracaj tu, a masz wgiata. No, a co to szukujesz? No co to szukujesz? Ale wstręciuch. Kurczę, a weź zaryć, zrób ła jak goryl. I w klatę się pouderzaj, tak puch, puch. No, zaryć jak goryl. No dawaj, gościu. No chodź tu, ale cię... Co on robi? No chodź tu, gościu. Wracaj do nas. No ale kurczę, oszust wstrętny. No nie dojedziemy go chyba. Trzeba spróbować, ja tam nie doskoczę. Za daleko. No, dobra, dawaj, lecimy, lecimy, lecimy po niego. A masz, kurczę, 10 życzków, ale się wykopałem, to ja zrobiłem, to ja cię tak uderzyłem. Ha, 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 ale jesteś silny. No kurczę, nie zakopkuj mnie w podłodzie. Wracaj tu, wracaj tu cię dojadę. Dojadę cię z moją mafią. Chodź tu. No 7% życia ma, to jeszcze troszeczkę, nie, 11% życia, to jeszcze troszeczkę. I nie będzie goryla. Będzie mięsko na jedzonko, się ognisko rozpalimy i sobie zjemy goryla. Wracaj tu! No wracaj, ale cię zaraz no nie, no nie zakopkał. Nie będzie zakopkiwania, chodź tu, wracaj tu. Ale on jest przebiegłym gorylem, ja go spróbuję go na okrętkę podejść. Z tej strony i się zmierzymy face to face. Chodź tu, będzie walka face to face, będzie walka face to face. No i dawaj, a masz, ale ci zbieram to żyćko, ale ci zbieram, cio, nie spodziewałeś się, cio, że Konradek taki mocny. O kucie, z tej strony go podejdziemy, drugie face to face. No o, ty się wystraszyłeś, wystraszyłeś się, uciekłeś, a masz, nie Haha, ty kucie, chodź tu, ale ty masz te dziurawe ręce, jak mnie nie złapałeś. No, nie potrafisz łapać, musisz się nauczyć łapać i wtedy możesz być gorylem, a tak to cio. Dobra, chodź. Może znowu tego face to face'a z nim namierzymy. No, w tą stronę podejdziemy, spróbujemy. No chodź, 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 ja cię wykończę, ja cię wykończę, ja cię wykończę. No normalnie ja cię wykończę, jesteś mój. No nie, wracaj tu. Ale ty masz pieluchę pełną, tak się mnie boisz? Tak się mnie boisz? Boisz się, masz pieluchę pełną, kucie. Wracaj tu. No nie, no ja cię muszę wykończyć, ale ty się boisz, gorylu. Nie bój się, nie bój się, ja cię tylko raz ciaśnę i cię nie ma. Będzie mięsko do jedzenia. Wracaj tu, bo mi zaraz ciebie z bagiety ścielą. Kurczę, spróbuję go jeszcze podejść naokoło. Może się uda. Może go nie zniszczą przede mną. Ja chcę być pierwszy. Chcę być pierwszy, który go dopadnie. Ja dam radę. Mój, a życie mu się naładowało. Kurczę, no to jak my wygraliśmy jak ten. Jak kurczę, on miał tyle żyćka i nie zjedliśmy go na posiłek. Dobra, widziu, w tym odcinku to będzie wszystko. Dzięki, że ze mną byłeś i obejrzałeś. Patrz, jestem MVP tak w ogóle. Tutaj jestem MVP. No i co, widziu? W zależności czy jest dzionek, czy jest wieczór, życzę ci dobrego dzionka lub dobrego wieczoru i dobrego apetytu, jeżeli spożywasz teraz posiłek. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie!